Moi kochani, idzie do nas Michał. Zróbcie mu przejście.
Wraca Michał Kołodziejczak ze spotkania z marszałkiem Grodzkim.
Przywitajmy go brawami.
Jest Michał i dobra, teraz zobaczymy, na czym stoimy. Zobaczymy. Zobaczymy, co nam tutaj powiedzą dziesiątki tysięcy ludzi.
Głośniej!
A właściwie kilkadziesiąt tysięcy ludzi. No dobra, dobra, słuchamy. Zobaczymy, co tam się dzieje właściwie.
Kochani, odbyło się przed chwilą spotkanie z marszałkiem Grodzkim, z senatorem, który wczoraj zgłosił z PSL-u projekt odrzucenia na komisji dalszego procedowania ustawy Piątki dla zwierząt. I proszę Państwa, ja powiem jedno. Jest nas ciągle za mało. Oni ciągle jeszcze nie są przekonani, że my mamy rację. Są dobre deklaracje, ale jest nas za mało. Nie możemy dać się podzielić tak, że nasi koledzy gdzieś tam będą. Musimy brać odpowiedzialność za to, co może stać się za chwilę na polskiej wsi. Ja widzę w Senacie dobrą wolę, ale widzę brak odwagi, którego my musimy dodać. A dzisiaj nie ma miejsca na politykę małych kroków, nie ma także na politykę podkładania nóg. I my musimy nauczyć się podawać tym ludziom ręce, ale przede wszystkim musimy nauczyć się podawać rękę naszym kolegom. I nie wiem, na ile są sprawdzone informacje, że policja użyła gazu. Chciałbym dokładnie to zweryfikować. Więc ja chcę, żeby dowódca policji podszedł teraz tutaj do nas. My mieliśmy jasne ustalenia z policją. My wszystkich tych ustaleń przestrzegaliśmy. Robimy, co możemy, żeby manifestacja przebiegała odpowiednio. Proszę Państwa, jest jedna rzecz. Pod domem każdego posła musi być wysypany obornik. Pod domem każdego senatora będzie wysypany obornik. Jeżeli ktoś nie wie, że dzisiaj jest masa argumentów, żeby tą ustawę odrzucić, merytorycznych, niemerytorycznych, to jest w głębokim błędzie, bo można to zrobić na 100 sposobów Tylko trzeba chcieć i przestać robić politykę kosztem polskiej wsi, polskiego społeczeństwa. Dzisiaj jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji epidemiologicznej. Służba zdrowia jest niewydolna, a Jarosław Kaczyński wygania nas na ulicę, żeby narażać społeczeństwo. Nie chce z nami rozmawiać, nie chcą się spotykać, wiedzą, że jesteśmy pod Sejmem. Nie ma od niego zaproszenia. I każdy poseł, każdy senator, który daje choć trochę wątpliwości, w jaki sposób zagłosuje, on nie będzie miał taczki obornika pod domem. My mu przywieziemy tam kilka tirów obornika, tak? A od dzisiaj wiemy, że nie ma, do teraz mówiliśmy, nie ma kroku w tył. Dzisiaj nawet nie ma miejsca, żeby choć chwilę stać w miejscu. Nie ma miejsca na podziały, nie ma miejsca na różne organizacje. Jest jedna organizacja, którą my reprezentujemy i ona ma dwa kolory. Biało-czerwona Polska, którą bardzo mocno wszyscy kochamy. Organizacje, z którymi się utożsamiamy, są nam bardzo, bardzo potrzebne. Ale musimy przedłożyć nasz wspólny interes, interes narodowy, ponad interes poszczególnych organizacji. I apeluję do wszystkich o wspólne wspieranie się, o wspieranie izb rolniczych, o wspieranie Solidarności Rolników Indywidualnych, o wspieranie Agrounii, po prostu o wspieranie rolników, którzy chcą w tej chwili dobrze. I dzisiaj musimy się łączyć, musimy podawać sobie ręce. Dość z mówieniem, że w polskim Sejmie albo Senacie jest jakakolwiek opozycja. Tutaj jest prawdziwa opozycja. Na ulicy jest opozycja dzisiaj. Jeśli ktoś mówi, że w tym budynku są politycy, w tym budynku jest masa tchórzy, Którzy nie mają odwagi podejmować trudnych decyzji. Jest też kilku posłów, którzy tutaj przyszli. Nie zapominajcie o nich. Są tutaj posłowie i Konfederacji, i PSL-u, i są senatorowie koalicji. Oni też nas niektórzy popierają. Tylko muszą wiedzieć, że my nie rzucamy słów na wiatr i nie będziemy patrzeć na ich szyldy. Będziemy patrzeć na ludzi i będziemy podawać sobie ręce z tymi ludźmi. Dzisiaj w Warszawie policja podała 70 tysięcy rolników. Kto by o tym pomyślał? Pytacie, bo są te pytania, co było na godzinnym spotkaniu z marszałkiem Senatu. Mam nadzieję, że to jest pierwsze takie spotkanie i my nauczymy się rozmawiać z różnymi ludźmi, z różnymi opcjami, bo nie z jednym. Wtedy wiedzą, wiecie jak żyje kot, który pilnuje jednej dziury? Zdycha! I my też nie będziemy pokazywać, że ktoś ma na nas monopol. Nikt nie ma monopolu na rolników i my im to pokażemy. Tylko musimy trzymać się razem. Wszyscy musimy trzymać się razem. I apeluję do kolegów, którzy zostali zatrzymani. Kochani, nie przepychajcie się z policją. Proszę was o to. Nie róbcie dzisiaj przepychanek z policją. Nie chcę, żeby w wiadomościach było pokazane, że rolnicy przepychali się z policją. Oni z helikoptera. Jarosław Kaczyński widzi, ilu nas jest. Jest nas bardzo dużo. Oni się tego po prostu wystraszyli. Boją się tego, że w końcu wieś znów odnajduje prawdziwych liderów i jest ich co najmniej kilku. Oni się tego boją. Będą rozbijać. Proszę was, kochani, wszystkich o wsparcie. O wsparcie mojej osoby, naszych organizacji, bo to, co robimy, jest trudne i to nie jest tylko walka o wieś. Proszę państwa, to już jest gruba polityka. Jeżeli ktoś powie, że do tej polityki mamy nie iść, to jest w błędzie. My mamy mieć swoich ludzi w Sejmie, w Senacie. To nasi ludzie muszą rządzić wspólnie z tymi, bo ja tutaj patrzę na różnych posłów i senatorów, którzy są z nami. Wspólnie z tymi ludźmi, którzy tu dzisiaj z nami są, obojętnie z jakiej są partii czy opcji. Musimy zacząć się szukać. Ci ludzie, którzy chcą iść do przodu i nas bronić, bo nie możemy całe życie walczyć na ulicy. Jesteśmy cywilizowanym narodem, krajem, Gdzie mieszkają ludzie chodzący z podniesioną głową wysoko do góry i nie ma zgody na jakiekolwiek dzielenie rolników, bo ten hoduje norki, a ten świnie, a ten sieje marchewkę czy robi coś innego. Nie ma zgody na wyłączenie ani jednego, chociażby jednego działu rolnictwa. Nie ma na to naszej zgody. Krzyknijcie! Nie ma zgody! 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 Ludzie się pytają, czy jest tutaj zachowany odstęp między nami odpowiedni. A kto spyta, czy macie za co spłacić kredyty? Pyta was o to ktoś? Czy pyta was ktoś o to, czy macie pieniądze, by kupić dzieciom prezenty pod choinkę? Pyta was ktoś o to? Czy pyta was ktoś o to, czy macie chęć do pracy? Nikt o to nie pyta, im na tym nie zależy. Chcą, żebyśmy byli słabi, podzieleni, żebyśmy byli jednostkami. Zobaczcie, jak byłoby pięknie, gdyby wszystkie te manifestacje dzisiaj tutaj stały razem. Ale dlatego chcą dzielić społeczeństwo, bo w TVP pokażą, że była garstka ludzi, a było nas i jest nas 70 tysięcy. A polska wieś to ogromna siła, gdzie są dziesiątki więcej ludzi. Jestem święcie przekonany, że Andrzej Lepper patrzy dzisiaj na nas z góry i cieszy się, że polska wieś podnosi wysoko głowę. Polska wieś, która nie myśli tylko o sobie, ale myśli o całej gospodarce, tej naszej narodowej, krajowej. Kochani, nas ciągle jest za mało. Nawet obojętnie ilu by nas tutaj dzisiaj było, musi być nas więcej. Wrócimy dzisiaj do domu. Nie zostaniemy tutaj. Musimy zbierać siły, zbierać szeregi i musi nas być za tydzień dużo, dużo więcej. Dokładnie powiemy wam po ustaleniach z izbami rolniczymi, z innymi organizacjami, z kolegami z Piotrkowa Trybunalskiego, z Lubelszczyzny, z Wielkopolski. Ustalimy, co mamy zrobić z Solidarnością. Będziemy wszyscy razem. Nie ma miejsca na najmniejszy podział.
I liczymy na wsparcie tych posłów i senatorów, którzy tutaj dzisiaj są. Proszę was, bądźcie z nami. Poprośmy posłów i senatorów, bądźcie z nami! Bądźcie z nami! Bądźcie z nami! Nie ma.
Porządek pod sceną. To ma być pusto.
Proszę Państwa, musi być kultura. I pod scenę, pod samochód też musimy wiedzieć, kto tu przychodzi i co chce powiedzieć, bo musimy mieć między sobą dyscyplinę i szacunek. Szacunek do tych, którzy mają odwagę to organizować, robić, brać odpowiedzialność na siebie za to wszystko, bo to nie jest żaden przywilej. To jest ogromna odpowiedzialność robienie tych wszystkich rzeczy. Kochani, chciałbym przekazać głos osobom, które były na spotkaniu. Prezesowi Izb Rolniczych Sławkowi Izdebskiemu.
Michale, szanowni państwo, popatrzcie, jak siła jedności jest, jaka jest wtedy piękną. My tu wszyscy nie jesteśmy pod jakimkolwiek szyldem. Jesteśmy pod szyldem polskiej wsi, chociaż z różnymi transparentami. Zobaczcie, po raz pierwszy w Rzeczypospolitej chyba, tylu nas tu jest w Warszawie. My nie chcemy żadnej jałmużny od żadnego państwa, od żadnego rządu. Bo my chcemy produkować. Dzisiaj pieniądze, jeśli mają, a ja wiem, że ich nie mają, niech dadzą na leczenie ludzi. Dzisiaj kraj, ojczyzna jest w niebezpieczeństwie. W niebezpieczeństwie są ludzie. I pieniądze, które mają być przeznaczone. Jakby to odebrało dzisiaj miasto, gdyby na nasz rząd płacił to pieniądze, a nie było na szpitale, nie byłoby na żłobki, a byłoby na domy starości dla zwierząt. Dzisiaj stawiane jest zwierzę wyżej niż życie człowieka. To jest chore. Nie możemy doprowadzić do tego. Niech Warszawa cała także stanie. Nie tylko my, ale wszyscy mieszkańcy Polski. Niech się obudzą. A wiem, że się budzimy. Było kiedyś taki moment w historii, gdzie Japonia zaatakowała wojnę Stany Zjednoczone. I wtedy Amerykanie powiedzieli, obudził się lew. I dzisiaj myśmy się obudzili. Jak wtedy Amerykanie.
A dzisiaj wszyscy są razem, obojętnie o tym, co będą mówić. Dzisiaj, Sławek, podejdź też. Dzisiaj wszyscy są razem, nie ma miejsca na podziały i my pokażemy, że to jest początek normalnej polityki, normalnego jednoczenia się. Powiat Giżycko, Warmińsko-Mazurska Izba Rolnicza. Proszę Państwa, i dzisiaj wszyscy są razem i się wspierają. Nie ma miejsca na wytykanie komuś błędów. Kto ich nie zrobił? Kto ich nie zrobił tych błędów? Ja zrobiłem masę w ciągu 2 lat działań. Masę błędów. Za co chcę was przeprosić. Ale były niezawinione. Bo zawsze przyświecała mi jedna idea. Idea budowania jedności. Ale żeby ją zrobić, trzeba czasem popełnić wiele błędów, wiele wykroczeń, wiele razy się pomylić. Po to, żeby dzisiaj tych błędów nie robić. Tak jest, Sławek?
Szanowni Państwo, i to, co powiedział Michał, nie dajcie się wyprowadzić na manowce, nie rozprowadzajcie się, bo jutro będą zarzucać mnie, później Michałowi, później Wiktorowi i następnym. Zobaczcie, co zrobili z kodem. Wystarczyło wyrzucić w powietrze przywódcę i nie ma kodu. I to chcą zrobić z nami. Pamiętacie, przez 20 lat, również i z Andrzejem Lepperem, świętej pamięci, robiliśmy to samo. Byliśmy zawsze razem i zawsze nas ścigano. Ja mam 64 wyroki sądowe, Andrzej Lepper miał 103 i dzisiaj mamy 13, jest sprawa przeciwko mnie, akurat 13. Czy to przypadek? Nie! Bo szanowni państwo, kiedy te traktory jechały na Warszawę, kiedy wyszliśmy na ulicę, kiedy też 100 tysięcy ludzi przyjechało do Warszawy, no to trzeba było kogo? Przywódcę uziemić. No i zrobili wszystko, żeby oskarżyć, że ja rozprowadziłem jakąś grupę, że zdewastowałem pieniądze, szanowni państwo. 2 tygodnie temu sprawa była do umorzenia, a dzisiaj akurat na 13 i pewnie chcą ogłosić jutro, że ja dostałem wyrok. Pytam za co? Swoimi rękami wyprowadziłem to na prostą drogę, szanowni państwo. I robimy wszystko, żeby tutaj z Michałem razem być jako jedność, jedna wielka jedność. I bardzo dobrze, czapka biało-czerwona.
Zobaczcie, Michał nosi czapkę Warmińsko-Mazurskiej Izby, a ja założyłem czapkę Agrounii.
A za chwilę Michał założy kamizelkę rolniczego PSZ-u i też będzie dobrze, szanowni państwo. I zobaczycie, że w przyszłym tygodniu sparaliżujemy cały kraj. Nie pozwolimy się rozprowadzić. Jest wśród nas Gabryś Janowski, który kiedyś walczył też razem z nami.
Jest Solidarność, są wszystkie organizacje, którym leży na dobro serca polskiego rolnika. Szanowni Państwo, kiedy wrócicie, powiedzcie swoim sąsiadom, powiedzcie kolegom, których jeszcze dzisiaj nie ma, bo, szanowni Państwo, jeżeli dzisiaj zaniechamy, to nasze dzieci nigdy nam tego nie wybaczą. One przyjdą kiedyś na nasze mogiły i gorzko zapłaczą, bo powiedzą, gdzie byłaś mamo, gdzie byłeś tato, kiedy trzeba było walczyć, kiedy trzeba było bronić naszych interesów. Dzisiaj ja jestem wyrobnikiem we własnym kraju. To, co mówił kiedyś świętej pamięci Andrzej Lepper. Brońmy swego, brońmy kraju rodzinnego, brońmy tego, co kochamy. Niechaj podły wróg się dowie, że się nigdy nie poddamy. Bo wiedzcie Państwo, że Pan Bóg wybacza zawsze. Człowiek wybacza niekiedy. Historia nie wybaczy nigdy.
Tak jest, kochani. I pokażcie, pod jakimi barwami będziemy się jednoczyć. Pokażcie flagi do góry. Oni tego się boją. Oni się boją, że my kochamy naszą ojczyznę. Boją się, że zrobimy dla niej wszystko. Tak. Wszystkie flagi do góry powinny pójść. Oni boją się. Nie, oni się nie boją. Oni już dzisiaj wiedzą, że my jesteśmy zwycięzcami. Że to wy jesteście zwycięzcami tej wojny. Bez względu, czy tą ustawę przyjmą, czy nie przyjmą. Wiecie dlaczego? Bo my nigdy nie pozwolimy, żeby ona weszła w życie. Ona nigdy nie wejdzie w życie. Żadna szkodliwa ustawa. I to powinien być nasz cel. A dzisiaj Polska jak nigdy dotąd potrzebuje jedności, pracy i zaufania. Ale naiwność to jest głupota. I dzisiaj bylibyśmy głupcami, gdybyśmy wierzyli i byli naiwni, że ci ludzie, którzy chcą dla nas źle, zrobią dla nas dobrze. Oni nigdy tego nie zrobią. Tak długo nas dzielili, robili wszystko w tym kierunku, a my wygraliśmy tą wojnę, bo nim ona się jeszcze nie rozpoczęła, już jesteśmy zwycięzcami. I jest tutaj ze mną mój kolega, jeden z koordynatorów Agrounii. Jest Filip z Środy Wielkopolskiej. Człowiek, który pokazał, że ciężka praca, budowanie jedności, spotkania. I to Filip pokazał, że polityka podawania ręki zrobi dużo więcej niż polityka podkładania nóg, bo ten człowiek był ze mną Kiedy wielu nie chciało z nami rozmawiać, pracować i wątpiło. Tacy ludzie spowodowali, że dzisiaj tutaj jesteśmy, a nie ci, którzy wyśmiewali się z błędów, nie chcieli pomagać i nie wierzyli w nasze dobre intencje. Ale ja wiem, oni zbudowali w nas wszystkich nieufność, zbudowali w nas wszystkich wątpliwość jednych do drugich i tego się boją. Boją się, że polska wieś będzie jednością. Boją się, że polska wieś będzie szukała dialogu z miastem. Boją się, że polska wieś będzie odpowiedzialna. Boją się, że polska wieś przyjedzie w maseczkach. Boją się, że polska wieś ustali zasady manifestacji z policją i zrobią tak jak trzeba. Boją się tego, że my jesteśmy mądrzy. Filip, kilka słów od ciebie. I proszę, służbę porządkową przy wejściu na manifestację, tutaj na przyczepę. Ma to być porządek. Niepożądani ludzie, którzy nie są w kolejce, nie będą wchodzili. Żeby tutaj wejść i coś powiedzieć, trzeba sobie na to bardzo mocno zapracować. Co trzeba zrobić? Zapracować sobie. A co my chcemy zrobić? My chcemy pracy! My chcemy pracy! My chcemy pracy! My chcemy pracy! My chcemy pracy!
Szanowni Państwo, tak jak i wy, jestem rolnikiem z Wielkopolski. Pół roku temu, jakiś czas temu, jakby mi się ktoś zapytał, że obecna partia rządząca zafunduje nam taką ustawę, nie uwierzyłbym. Po tym wszystkim, co usłyszałem w telewizji przed wyborami prezydenckimi, wtedy to partia rządząca Prawa i Sprawiedliwość wchodziła nam, rolnikom, tam, gdzie słońce nie dochodzi. Nie zgodziłbym się na to. A teraz co? Zostaliśmy zdradzeni. Wykorzystani. Wykorzystani i zdradzeni. Nie możemy na to pozwolić. To, szanowni państwo, każdy z was był kiedyś młody. Każdy z was był kiedyś dzieckiem. Każdy z was coś przewinił, będąc w jakiejś zabawie. I często było tak, że dostał za to w twarz. Dostał za to w pysk od rodzica. Ale nie przyznawał się do tego, że to nie on zrobił, tylko jego kolega. Bo mu honor na to pozwalał. Często poszedł, popłakał się A my jesteśmy dorosłymi ludźmi i w tym momencie dostajemy w twarz. Od PiSu. Nie pozwolimy na takie coś. My nie będziemy płakać, bo mamy swój wiek. Nie możemy użalać się nad sobą, bo mamy swój honor. Ale zostaliśmy zdradzeni. I w nas rodzi się w tym momencie niechciana, ale jednak nienawiść. Bo nie pozwolimy na takie traktowanie.
Brawo! Kochani, takich ludzi mamy dziesiątki. My przez 3 lata ciężkiej pracy takie perełki odnaleźliśmy na polskiej wsi. To oni budują dzisiaj jedność polskich rolników i jest ich bardzo dużo. Ale są z nami też ci doświadczeni działacze, którzy walczyli o cukrownię, którzy dobrze się polskiej wsi kojarzą, którzy wykonali dużo pracy, którzy też zrobili błędy, jak każdy. Ale dzisiaj musimy umieć z każdym pracować i musimy się tego nauczyć.